Cześć, siemanko, witajcie z tej strony SimaX, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj widzimy się oczywiście na naszej serii e, z Osiny. Mm, e, no i dzisiejszym odcinku lecimy sobie z kiszonką tak na szybko. Dzisiaj zacząłem, zaczynamy od razu z grubej rury. Nie wiem, czy dźwięki nie są za, za głośne, zaraz włączymy sobie tutaj G P S-a i e, dźwięki troszeczkę może ściszę, żeby tak naprawdę nie było za głośno. Mm, więc tak, lecimy sobie z kiszoneczką, tak jak opowiadałem, tak jak mówiłem, kolejny <laughs> odcineczek dla was nagrywam, ale już to chyba jest ostatni odcinek, który w sumie w tym okresie nagrywam dla was, to będę, będzie odcineczek na, na niedzielę. Może coś mi się jeszcze uda z mm, farmerów z Elmrek nagrać jeszcze jakiś odcineczek. E, tam trochę już dużo rzeczy do ogarniania jest, ale coś bym chciał jeszcze nagrać. Może mi się uda tak na poniedziałek, żeby być wstępnie jeszcze ogarnięty. A jeżeli nie, to do niedzieli mam, e, do niedzieli mam odcineczki, więc naprawdę jest git. No bo tak jakbym miał na poniedziałek, to wiecie, by się wszystko ogarnęło e, związane z komputerem w niedzielę na spokojnie. A jeżeli po prostu nie ogarnę, to tak może być, że po prostu w poniedziałek może być mała przerwa e, związana z odcinkami, aczkolwiek nie chciałbym. A jeżeli tak będzie, no to mi się wydaje, że w niedzielę, jeżeli bym dobrze się postarał, to byśmy tak czy siak jakiś odcineczek nagrali. Kolejną wyciąłem poprzeczniak, w sumie przyjechałem tam, wyciąłem poprzeczniak, jeden przejazd tu i tutaj poprzeczniak na dwa razy i tamten cypelek, wyszły mi dwie pełne przyczepy. Mm, więc naprawdę sypie to bardzo dobrze, rewelacyjnie rzekłbym. Rzekłbym, że rewelacyjnie sypie, e, więc jest naprawdę fajnie, dwie przyczepy już wywiezione, więc tej kiszonki naprawdę będzie strasznie dużo, e, więc może i dobrze, e, zawsze będziemy mieli już jakiś fajny zapasik. Tutaj widzimy dwie przyczepy już wysypałem, więc ustawiałem sobie ten pomad na jakieś siedem na godzinę i już wysyp-, wysypujemy włączanie. O, tutaj jest, nie chcą jechać, strasznie ciężko ma, jak widzimy. No jednak no ma ciężar jaki ciągnąć, tak szczerze powiedziawszy, więc no się nie dziwmy jemu. Dobra, jest gitara, znowu ten pomacik na dwanaście i teraz się nawijamy, tak troszeczkę widzimy, jest strasznie ciasno, ale naprawdę fajnie, więc ten zestawik daje radę, naprawdę. Tu jeszcze jeden będziemy mogli wywieźć zestawik i e, będziemy musieli co zrobić? Będziemy musieli e, będziemy musieli trochę poubijać New Hollandem. Więc taki odcineczek luźny z tego ogarniania, to zaraz kombajn, no właśnie, pracownik nas wy-, wyczuje. sto siedemdziesiąt tysięcy, co będziemy na to pieniądze kupywać, pieniądze kupywać? Prawdopodobnie kolejne pole. E, prawdopodobnie kolejne pole będziemy sobie do to kupywać, jeszcze sianokosy, w ogóle to nas czeka, tyle akcji to nas czeka, że to jest naprawdę e, szok, ale za te pieniądze będziemy kupywać sobie e, kolejne, mm, kolejne poletko sobie zakupimy.
E, powiedz, że niepotrzebne, mam tego trochę pola, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, no może jakiś, jeszcze jakiś sprzęt byśmy ogarnęli, naprawdę zobaczymy, ciężko jest mi teraz aktualnie stwierdzić, co na pewno, co, co na pewno kupimy, a czego mm, nie kupimy. Dobra, opuszczaj pan szybciej tą, opuszczaj pan szybciej tą sieczkarnię i lecimy eee, z tą kiszonką, więc naprawdę fajnie to wygląda. Mm, fajnie bardzo to, to eee, wygląda. Ogólnie, no, jak wiecie, dzisiaj nagrałem odcineczek we czwartek, jutro wyjeżdżam. No i we czwartek, czyli dzisiaj wyszedł wam odcinek, który jest, wyszedł z bardzo słabej jakości, jestem z tego niezadowolony, no ale niestety musi być jak jest, więc mam nadzieję, że mi mm, to wybaczycie i jakoś to po prostu będzie żyło, no przemęczycie, przemęczycie, przemęczycie ten odcineczek, już po, po Sylwestrze wrócę, znowu to wszystko poogarniam. I tak to będzie. Czasu nic nie przewijam, <laughs> ponieważ tak jak sami widzicie, mam tyle roboty, że to jest szok. Siewy jeszcze, no siewy chyba, siewy chyba od września, ale jeszcze muszę skosić owies, więc no tutaj no rzepak już można siać nawet, więc rzepaczek e, trzeba siać tam za gospodarką prawdopodobnie, więc naprawdę jest roboty. Co nie miara, trzeba jeszcze zakupić sobie siewnik, więc siewniczek, no chyba całe pieniądze pójdą w prawie że w siewnik. E, dwieście siedemdziesiąt koni ten potrzebuje, ten byłby jeszcze fajniejszy, no ale chyba kupimy tego, tego Pottingerka. Tak mi się najbardziej e, wydaje. Jak widzimy, mamy kolejną przyczepę, więc szczerze powiedziawszy, no... No i czemu? Nie rozumiem tych pracowników, którzy hamują prawie, że no przy samym tym. Denerwuje mnie to, nie ukrywam. No okej, wiedzie jak wiedzie, on na to no nie mam po prostu wpływu. E, na to po prostu wpływu nie mam, więc tak wycofajmy sobie. Tam to jest tam zaorane pole, to nie wjeżdżajmy, bo jeszcze jak przyczepa nam wskoczy w tą ziemię zaoraną, a wiecie, ona porcja jest strasznie miękka, to jak wpadniemy tam, to <laughs> możemy po prostu nie wyciągnąć, bo może John Deere czy Case ma może zapotrzebowanie, ale no niestety jest jakieś. Dobra, puszczaj. No i lecimy. E, więc kurde, zasiałem tyle tego pola e, kukurydzy, a szczerze to jedno małe pole z klinka by wystarczyło, żeby to wszystko zapełnić, żeby było naprawdę e, fajnie, więc e, mi się wydaje, że i tak, i tak jest fajnie, no i mam sto procent, więc włączamy sobie drugi, drugi, teraz drugi zakresik tempomatu, no i mm, lecimy czym prędzej. E, zakupy sobie już zrobiłem, mm, zakupki zostały dzisiaj już zrobione na Sylwestra, więc <laughs> no jest co zrobić, no Desperadosy były na przecenie, więc na pewno kto wie, ten wie, e, kto był w Biedronce, ten wie, Desperadosy były na przecenie, więc naprawdę tego alkoholu trochę mamy. Mam nadzieję, że się szybko film nie urwie, mm, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że się właśnie szybko film e, nie urwie, bo no chciałbym właśnie jakieś serię poogarniać też, tak wiecie, z kolegami sobie posiedzieć, pogadać, no będziemy siedzieć bardziej gadać, jakoś tam wychodzić nie będziemy, bo to będą blokowiska, więc strzelać oczywiście petardami będziemy. E, dużo tutaj właśnie osób jest przeciwko temu już, coraz więcej można powiedzieć, co mnie troszkę nawet zdziwiło. Uuu.
O kurde. No i but. O, dobra. Trochę się przytuliłem. No jest git. Dobra, jest dobrze. Dobra, jest dobrze. E, dobra, zamykajmy. Teraz czekajcie, jak to teraz zrobić, żeby było racjonalnie. Musimy drugi raz wjechać. Musimy drugi raz jakoś wjechać. No więc no widzimy, trochę za szybko wjechałem, bo myślałem, że on strasznie grzązł, że tak powiem, więc <laughs> myślałem, że dwanaście na godzinę to nie będzie tyle jechać. A jak widzimy, wie... dobra, więc skakujemy dwadzieścia na godzinę. Dobra, jest dobrze. Włączamy wysypywanie. No i wysypujemy te dziesięć na godzinę e, sobie kurtałkę. Okej, jest git. Mm, więc teraz tak, tutaj się pewnie chyba nie zmieścimy. Zmieścimy się, tak stajmy na razie w takiej pozycji. O Jezu. Hmm. Jakie lubię te, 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 te wszystkie szybkie bieganie. Dobra, odpalamy. New Hollandzika, obciążniczek to mamy, jaki mamy, no jak wiemy, to jest bieda, edycja, można powiedzieć, to wszystko. Wszystko biednie jest zrobione, więc no niestety no jest jak jest, ubijać trzeba też, więc no jakiś tam mamy już ponad sto ton kiszonki, więc mi się wydaje, że no tutaj całe pole jakbyśmy mieli skosić, no skosimy je. Zrobię kiszonkę, tylko nie wiem, czy na jeden silos, czy na dwa silosy nawet nie zrobić tej kiszoneczki. Mm, ale jak to mówię, e, zobaczymy. Bo może faktycznie by było fajnie jakby to zrobić, powiedzmy, kiszonkę na dwa silosy, ale też by dziwnie, dziwnie wyglądało. E, więc też tutaj zobaczymy. No oczywiście tutaj podgarniać, no to się podgarnie. Ładowareczkę, łyżkę się założy i będzie wszystko dobrze. Mi się wydaje, że już jest git. Tutaj od tej strony silosu coś widzę, że za bardzo nie chcę trochę tej kiszonki przyjmować. Nie wiem czemu. Czy jakoś bardziej byśmy się musieli przytulić do, do tego, żeby to jakoś przytula, przyjmowało? Zaraz, no zobaczymy. E, więc już osiem minut tak odcineczkę mamy. Dzisiaj taki odcineczek krótszy, z kisz-, no takiej typowej kiszoneczki całego silosu nie zrobimy, ponieważ no dobra, czterdzieści minut odcineczka trzeba e, na to poświęcić, więc na tego na pewno dzisiaj sobie nie ogarniemy. Tutaj też tak, takie właśnie wszystkie takie nierówności, które są, to wiecie, to trzeba wszystko likwidować, bo później będzie łatwiej ciągnikiem wjeżdżać. Dobra. Więc teraz skręcamy na maksa i tak po prostu na wstecznym przyjeżdżamy sobie i się ustawiamy tutaj. Czekając oczywiście na kolejną, kolejną, ee, na kolejną, a jest kamera, dobra. Na kolejną beczkę, czyli kolejny zestaw tam sto ton, więc tutaj dobra trzysta ton, mi się wydaje, że wykręcimy tego. E, dużo, niedużo. Ogólnie fajnie, że pracownik bierze tylko podczas jazdy pieniążki, bo jak widzimy, mamy cały czas stałe pieniążki. Myślałem, że coś się będzie działo, że będą jakieś tam nam te pieniążki ubywały czy coś, ale tak szczerze powiedziawszy widzę cały czas, że, że e, nie ubywa nic, więc cieszę się bardzo, że podczas postoju, e, podczas postoju e, pracownik nie, e, jakby no, nie, nie zabiera mm, pieniążków, więc też w sumie fajna rzecz moim zdaniem.
Szybko ten John Deere w ogóle jeździ, bo dwanaście na godzinę jeździmy, e, kosząc, więc dziwne, że takie te, te sieczkarnie mogą e, tyle jeździć, kosząc. E, z drugiej strony widzę, że tylko jest na dziesięć na godzinę ustawione wszystko, więc może dlatego, że większy kombajn, to on szybciej jedzie, bo w duży kombajn mały header i dwanaście na godzinę możemy normalnie tą e, kukurydz, z tą kukurydzą mm, jeździć, co mnie naprawdę zastanawia. E, co zrobimy z tą kiszonką? No będziemy kosić ją, a to już poza odcineczkiem sobie wykoszę, zrobimy jeszcze jeden zestawik, wywieziemy, żeby naprawdę tego odcineczka, bo też chcę trochę podpoczywać, trochę poogarniać, jeszcze dużo spraw mam i nie tylko związanych z komputerem, więc e, ogólnie dziewięćset obrotów sobie pyrkamy, e, więc też takie troszkę mm, śmieszne, że no dziewięćset, e, dziewięćset tylko e, dziewięćset są obroty pokazane, tak, osiemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt jeden obrotów mamy e, podczas zjazdu, zjazdu w górkę, tylko ruszymy, to od razu obroty nam ruszają w górę, więc musimy poczekać, aż tutaj pan ogarnie. No i z jednego <laughs> przyjazdu sześćdziesiąt procent mamy, więc naprawdę no kiszonki będziemy mieli w tym sezonie dużo. No i dobrze, to wtedy to przynajmniej nie będziemy... E, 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 gdzie ty lecisz? E, chodź tu. No zwariował chyba. A to jeszcze jeden przejazd zrobi normalna lajcie. Więc jak widzimy, no ciężko będzie to ogarniać. Mm. Ale się jakoś to mm, ogarnie, więc tak wycofujemy. Już tak parę, parę razy, parę razy jak wjadę, że dziwnie będzie, jakby wjadę i wiecie, tam trochę wezmę tej kukurydzy, to naprawdę te kiszonki tyle, co będę mieć, jak stracę nawet te dziesięć ton, to moim zdaniem płakać nie będę. Oczywiście, no nie wiem, no musimy bardziej wjechać w tą stronę, bo widzę, że pracownik sobie z tym nie poradzi, dlatego no szkoda, te pracowniki, pracownicy są tak trochę upośledzeni z tym wszystkim. Szkoda, że ich ze wszystkim trzeba wyręczać, ustawiać, oni nie pomyślą, no farming jeszcze nad tym, nad tym, no nie dopracował tego w ogóle, że tak powiem. No ale się mówi, e, się mówi trudno. No i dobra. Więc sobie jakoś lecimy pod góreczkę. No teraz pod górkę dopiero te obroty czuję, no tysiąc sto obrotów, tysiąc pięćset jest, mi się daje dobrze, teraz na dwa tysiące prawie dorzucił. E, więc moim zdaniem jest dobrze i tak. Mm, no i tutaj widzimy, bierzemy kukurydzę idealnie i mam już pełne. Więc no jestem po prostu w wielkim szoku, jak to mm, sypie. No i w kolejnym odcineczku, odcineczku, jeżeli to będę chciał siać rzepak, to byłby fajnie rzepak wyglądał, to myślę, że jakieś mulczowanko byśmy sobie zrobili na tym polu. E, no, na pewno byśmy jakieś mulczowanko sobie zrobili. Zmulczujemy tutaj to wszystko. Kejsik czeka pilnie na żniwa, mm, których wy nie zobaczycie na pewno. E, ale czeka sobie na żniwka. Mm, czeka sobie na żniwa, e, aż w końcu no, ruszymy e, i skończymy te żniwa, bo zostało nam ostatnie pole, skosimy. No i możemy jechać, wracać, że tak powiem, kombajnem na bazę już wtedy. A widzicie, ładnie ubyty, fajnie ubyty, ubite jest naprawdę Tam fajnie łańcuchy chodzą, które wypierają to wszystko i widzimy teraz wszystko fajnie, e, wszystko fajnie chodzi, więc e, dobra. A, zero. No i idealnie. Ok, to lecimy. Ej, co jest? O, G P S się załączył, fajnie. Lecimy jeszcze, napełnimy tą przyczepę do końca i zawieziemy, ubijemy. No i tyle będzie dzisiejszego odcineczka. No to część, patrzcie, tylko z takiej części jest ponad sto ton, sto dwadzieścia ton, a z tego to jeszcze będzie drugie tyle, więc naprawdę kiszonki będziemy mieli o tyle. No dobrze, no, ja tam nic nie mówię. Ja tam nic nie mówię. Może troszeczkę będzie za dużo jej, moim zdaniem. Już tyle powinno być, starczy, no ale nie wiedziałem, że z takiego małego pola tyle sypnie. Czy w przyszłym sezonie będziemy, czy w przyszłym sezonie będziemy jakąś kukurydzę siać? Fajnie byłoby po prostu, tak wiecie, trochę tej kiszonki dorobić na jakimś małowatym poletku. Ogólnie tą łąkę myślę, żeby sobie zakupić. No i właśnie na tej łące, czekajcie, kliknę X, tutaj to odłączyć, tu jeszcze, jeszcze zrobić pole. To by fajnie wyglądało, żeby taka łąka tutaj była, wtedy byśmy mieli dwie łąki tu i tutaj. I tutaj byśmy jeszcze mieli pole i tam kukurydzę byśmy sobie z chęcią zasiali. Ja bym tak myślę, żeby właśnie sobie takie coś zasiać. Ale mówię, że no po prostu zobaczymy z czasem. No i dobra. No i pracownik zakończył pracę, więc jak na razie tyle tej kiszoneczki starczy. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek, uj, taki krótki odcineczek wam się e, spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka i cześć.